Na spokojnie. Szukamy matki. Czołgistki. Dmuchnąłem, ale tutaj nic nie, nie widzę, żeby coś było. No jest miseczka, ale taka, taka miseczka jakby nie miseczka. Do tego nie będę im ruszał. Tutaj w tym rogu gdzieś nie pokazuje się matka, więc nie, nie widzę tu żadnego długiego od ulu. Nie, tutaj matki nie widzę. Dobrze by mi było ją znaleźć, bo wiedziałbym, gdzie ona się tam porusza, a tak mógłbym coś podziałać na ulu. A tak znowu cały tydzień robota, robota i nie będzie kiedy zerknąć w tygodniu. Chyba że matka siedzi tam naprawdę gdzieś tam na dole. Ale dobra, nie wyprzedzajmy faktów. Co nagle to po diable. Tu jest też ramka zaczerwiona. Tu jest bogato. No ta królowa to jest złoto, powiem wam. Nie wiem, o ile ona ma. Już pewnie drugi rok spokojnie. Więc to jest bogata, bogata rodzina. Niestety matki tu nie widzę. Zobaczmy drugą stronę. Tu już jest czerw. Zaknotkowane to wszystko. To tutaj jest full pakiet. Tu matka założyła na sto procent tą ramkę. Przyglądam się jeszcze gdzieś tu na dole brzegu, na brzegu, czy gdzieś tu czasem nie będzie chciała wyjść z powrotem. Nie, gdyby tu była, ale nie, nie, nie widzę jej.
Jeszcze raz zobaczmy drugą stronę. Nie. Nie, nie widzę tu matki. Dobra. Ostatnią ramką. No to tutaj mamy pierzgowe sprawy. Czysta pierzga. No to tutaj raczej tym bardziej matki nie ma na, na brzegu. No i tu również, również jest sytuacja, że tutaj jest po bokach miód, a środkiem jest pierzga. Czyli to, co lubią jeść najbardziej pszczółki. Dobra, czyli tą ramkę możemy im tu włożyć. Dobra. Teraz dobrze byłoby zobaczyć, co tam się dzieje na samym dole. Myślę, że postawiłbym sobie tutaj coś takiego. Ok. Teraz to bym pozamykał. To bym pozamykał. I na to bym postawił ten półkorpus. Na to bym postawił tutaj ten półkorpus. Ok. I teraz to mogę sobie zobaczyć, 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 co tutaj się dzieje. Czy tu znajdziemy mateczkę? Nie. Tutaj widzicie, dałem im, tu im dałem pustą ramkę, ale nic nie budują na tej ramce. Nic nie budują. Myślałem, że jak to miała być jako ramka pracy, ale nic tu nie budują za cholerę. No to jak nie budują, no to jest pytanie. Nie potrzebują budować ramki pracy? Zrzućmy tą pszczołę. Zrzućmy tą pszczołę. Skoro nie chcą budować na ramce, Dobra. To zerknijmy zatem tutaj, co tu się wydarza. Tu im dałem bodajże chyba kilka ramek pustych, takich z lekką węzą. No i sobie widać obudowywują. Coś se tu działają. Tutaj się im w ogóle totalnie nie spieszy. Ramka ogólnie jest puściusieńka. Czy to gdzieś mateczka była? Na takiej rameczce z tej strony. Lekko ruszyłem. Nie, tutaj jest pusto, ale ładnie, ładnie odbudowały tą ramkę. A tu trochę dmuchnę. Jak się kłębią. Nie, tutaj nie ma mateczki z tej strony. A druga strona ramki też pięknie odbudowana węza. Tutaj ładnie poszły. Tutaj ładnie poszły. Mogę tą ramkę tak postawić, bo ona jest pusta. Jakby była pierzga, to wiem, że by się wysypała. Bo komórki są lekko podniesione do góry, tak? Żeby pokarm, który znoszą, żeby nie, nie, nie wyciekał ani nie wypadał. Sprytna gadzina. No, ptaszek gdzieś tam jakiś ćwierka. Dużo ogólnie, wydaje mi się, że dużo takiej młodej pszczoły jest.